To już 15 czerwca 2020 roku. Piotr się kłania z tej strony. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Wydawało się po pierwszym wodospadzie Niagara, tak? Jeśli chodzi o wszystkie rynki, że krypto zachowują się najmocniej i że tam jest szansa na to, żeby nie do końca być łączonym ze wszystkimi klasami aktywów, że jest szansa, że krypto, Bitcoin, Ether mogą być mocniejsze powyżej rynku. Niestety ostatnie spadki na rynkach dotykają również rynek Bitcoina i rynek Ethereum. Kolejny raz 10 tysięcy, 10 500 odrzucone z perspektywy wykresu miesięcznego to jest kwestia spadkowej linii trendu. A atak na tą linię miał miejsce w tym miesiącu, dość znaczące, na ten moment już dość znaczące odrzucenie z perspektywy wykresu miesięcznego. A z perspektywy wykresu tygodniowego, jeśli weźmiemy sobie, zanim ten wykres tygodniowy zrobimy, chciałem Wam coś pokazać na 3-minutowym, <laughs> jakby nawiązać do tego. No mianowicie dzisiejszy spadek i wyrysowanie odwróconej głowy, wyrysowanie odwróconej z głowy z ramionami, ona nie do końca osiągnęła zakładany cel, natomiast teraz już szybciutko wracamy na tygodniowy. Okay. No i tu kwestia być może tego samego układu, a mianowicie kwestia ewentualnej głowy z ramionami. Co by to oznaczało? To by oznaczało możliwość spadku w kierunku 7000, 6800 raz jeszcze, tak? Ale czekaj, Piotrek, bo ty mówiłeś, że dopóki jesteśmy powyżej 8 jest dobrze. I w dalszym ciągu nie zmienia to faktu i jakby pierwszym poziomem obrony, który niestety był testowany, o tym sobie rozmawialiśmy, to była ta potencjalna strefa popytowa i tutaj dolnymi cieniami broniliśmy tych poziomów, natomiast no, zostały skonsumowane i rzeczywiście jeśli tutaj się bardzo szybko nie uporamy, to ten górny swing, który nam tutaj się wyrysował w zeszłym tygodniu, może być kontynuowany i rynek może chcieć poszukać zleceń obronnych stop loss i przetestować poziomy zbliżone do 7000, 6800 z perspektywy wykresu tygodniowego, co nie zmienia faktu, że jeśli sobie tutaj wymierzymy pewne rzeczy, ok, 3800 i powiedzmy bez górnych cieni 10 tysięcy, 4, 6 tysięcy, 6 tysięcy, 16 tysięcy do góry. Pamiętacie, rozmawialiśmy najpierw o 14, jeśli pamiętacie, a wyrównaniu i później o 16 tysięcy, czyli ten spadek, który tu mieliśmy. Czy najpierw wyrównanie do 14, a później 16. I te rzeczy, gdyby nawet ta głowa z ramionami miała być rysowana, nie zmieniają się, jeśli chodzi o cele. Co to oznacza? Oznacza to ni mniej, ni więcej kwestię koniecznego uzbrojenia się w cierpliwość z perspektywy kupujących. Oczywiście obserwacja poziomu 8200 i 8000 istotna, ewentualnie przełamanie 10,5 to jest kluczowy moment według mnie z perspektywy kupujących, ale biorąc pod uwagę, że rysujemy trójkę na linii miesięcznej, to odrzucenie może być trochę bardziej gwałtowne. Być może rynek będzie chciał zakumulować trochę więcej longów bez zbędnego przeszkadzania przez klientów detalicznych, w związku z czym tego typu zjazd teoretycznie może mieć miejsce. Zobaczmy, jak to wygląda z perspektywy wykresu dziennego. Ok. I tutaj również istotna rzecz, która była broniona, a została połamana, to jest taka ostatnia linia trendu, o której sobie ostatnio nawet rozmawialiśmy. Ja tłumaczyłem, że być może kwestię tego, że jest coraz ciaśniej na górze, tak? A jeśli pamiętacie, ja tu tłumaczyłem w ten sposób: pierwszy spadek duży, lower high, być może, że jeszcze ten lower high, ale to by trzeba było domykać dzień powyżej otwarcia tygodnia i powyżej maksów zbliżonych do końcówki zeszłego tygodnia. W tym wypadku mówimy o poziomach zbliżonych do 9500, 9600. Tutaj trzeba byłoby się wyzbierać i wyjść górą, żeby ten lower low był trzymany. Nie wygląda to na ten moment w ten sposób. Ok? Nie wygląda to na ten moment w tym momencie. Ups, przepraszam, drobne usterki z kamerą, którą trzeba poprawić. O, tak będzie dobrze. Które będzie trzeba, drobne usterki, które będzie trzeba poprawić, jeśli chodzi o kamerę, ustabilizować, a tutaj kwestie, wracając do wykresu Bitcoina, kwestię 8000 to również z perspektywy wykresu dziennego widoczne to ostatnie miejsce słabości, w związku z czym te stopy tutaj są najprawdopodobniej według mnie do poszukania. Z perspektywy średniego terminu uzbroiłbym się w tego typu cierpliwość.
Jeśli chodzi o sprzedających, to na ten moment, w zależności od tego, jak będziemy i czy będziemy się zbierali do góry, otwarcie tygodnia, okolice 9300, 9400 i 9600, dwie pierwsze strefy podażowe, no i później 10 i 10,5 tysiąca to miejsce, z którego mamy odrzucenie. Tak to wygląda z perspektywy wykresu dziennego, jeśli chodzi o Bitcoina. No i niestety wraca temat ewentualnej odwróconej głowy z ramionami. Ether. Tutaj też sprawy wyglądały nie najgorzej do momentu, kiedy ponownie zostały przetestowane 2 tygodnie temu poziomy 250, czyli na ten moment w dalszym ciągu kwestie związane z wzrostem, bazą i spadkiem, który wybił ostatni popyt, mają miejsce i reakcja na Etherze dokładnie w potencjalnej strefie podażowej. W związku z czym z perspektywy wykresu tygodniowego te poziomy mogą być nawet znacznie, znacznie niższe. I teraz ktoś może argumentować, ale Piotrek, tu mamy całkiem ciekawą bazę. No tak, tylko że cały ten wzrost tutaj nie zrobił krzywdy sprzedającym w ani jednym momencie. Jeśli to odrzucenie będzie prawdziwe, to kwestię tutaj ostatni raz utrzymaliśmy, ostatnie miejsce słabości, w związku z czym możemy próbować zejść nawet w rejon 160. Co jest potrzebne bykom z tygodniowego? Bykom z tygodniowego jest potrzeba wyjścia powyżej 260, 280 w tym momencie. 255, 260 to o czym wcześniej rozmawialiśmy i 280 to teoretycznie mogłoby otworzyć drogę do 400 i do okolic związanych z poziomem 500, jeśli chodzi o wykres tygodniowy. Z perspektywy wykresu dziennego mamy to całkiem nieźle rozrysowane. Podjazd do ostatnio wybitych maksów w okolicach 215, 210. W tej chwili miał miejsce próba budowy dolnego cienia, natomiast wydaje się, że z perspektywy wykresu dziennego, jeśli poddamy 200, otwieramy sobie 180, otwieramy sobie 160 i otwieramy sobie 100, 120. Taką linią na piasku, jeśli popatrzycie na te poziomy, które sobie wcześniej wystrzałkowaliśmy, taką prawdziwą linią na piasku, wygląda na to, że z perspektywy wykresu dziennego będzie poziom w okolicach 180. Ja tutaj liczę na jeszcze jedną rzecz z perspektywy Ethera.
Z perspektywy Ethera, ETH. Musimy sobie posprzątać pewne rzeczy. Ja tutaj liczę jeszcze na ewentualnie jedną rzecz, która wpływa na możliwość kwestii związanych z obroną poziomu 100, 180. To jest jeszcze kwestia tej tutaj podpórki w momencie, kiedy łamiemy linię trendu i szukając pierwszego celu, również te 180, a tutaj może mieć wpływ z perspektywy kupujących, jeśli chodzi o Ether. Zobaczmy sobie Ether z perspektywy ostatnich kilku dni. Być może, chociaż ja przyznaję szczerze, nie sądzę, żeby to miało miejsce. Na razie jedziemy 1 do 1, ok, ale myślę, że to będzie potraktowane po złamaniu tej linii, z którą mamy do czynienia, że to będzie potraktowane jako spadek z 250 do 220, jako 30-punktowy spadek. Tu mieliśmy podbicie 10-dolarowe, w związku z czym my możemy tutaj podbić w okolice 220, 225. Jeśli kolejne 30-35 dolarów oddamy do spodu, to właśnie będą to okolice między 190 a 180, jeśli będziemy chcieli zrobić takie duże 1 do 1 na zasadzie to jako jedna fala i po 10-dolarowym podbiciu powiedzmy tego typu drugi spadek w okolice 190-180. Może się okazać, że to będzie tylko kwestia dolnego cienia. Podsumowując, w obu przypadkach Bitcoin, Ethereum negatywny start, jeśli chodzi o nowy tydzień. Możliwość nawet głębszego cofnięcia wygląda na to, że niestety jeszcze na ten moment nie możemy mówić o tym, że krypto, te główne krypto będą poruszały się oderwane jakby od pozostałych klas aktywów. Na ten moment wygląda na to, że z perspektywy takiego większego horyzontu czasowego Bitcoin może próbować odwróconej głowy z ramionami, co by mówiło o możliwym teście nawet 7000, a Ether, podążając tym samym tropem, ma linię swoją na piasku, jeśli chodzi o kupujących w okolicach na ten moment w okolicach 180. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Cześć.